Witam. Dziś taki krótki film. Chciałem Wam pokazać mniej więcej, jakie mamy typy węgla. Nie będziemy wszystkich omawiać, szczególnie tych bardzo koksowych, które używane są w Polsce, bo jakby to nie jest moja dziedzina, ja tam bardziej ekogroszki i wszystko co na retorcie, czy też klasyczny kocioł. Ale słuchajcie, na wstępie oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, pamiętajcie, warto subskrybować, już za tydzień kolejny konkurs, myślę, że e, będzie też dość ciekawie. Mm, dajcie kciuka w górę, jeśli się podobają takie ciekawostki. E, oczywiście zajrzyjcie na moją stronę c o kamar kropka p l, gdzie kupicie ekogroszek na zimę, a my zaczynamy. Słuchajcie, tu w większości prawie wszystkie węgle są polskie, poza antracytem. Antracyt rzeczywiście nie jest z Polski i, i to chciałem Wam powiedzieć, ale też go chciałem pokazać w tym zestawieniu całym, bo to jest najsilniejszy typ jakby węgla, który jest obecnie gdzieś tam wydobywany, że tak określę. Na dole mamy węgle, które jesteśmy w stanie, tu są czyste, zaznaczę, tu nie ma żadnej mieszanki, tu są czyste węgle, które jesteśmy w stanie spalić. Spalić same, bez domieszania niczego. Tu mamy Janinę, mamy Sobieskiego, tak więc to mamy dwa takie bardzo słabe węgle. To jest typ oczywiście trzydzieści jeden jeden, jak zresztą widać, bardzo takie szare bym powiedział, nic tu błyszczącego, może lekko jak spolerujemy, to coś tam przebłyski są takie dość matowe te węgle, tak więc no słabe, słabe, bardzo słabe, bardzo miękkie węgle. Dalej e, mamy już e, retopal, e, tak więc e, z Piasta. Już mocniejszy węgiel, e, tutaj już wartość opałowa jest w granicach dwadzieścia pięć, dwadzieścia, no około dwudziestu pięciu, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć mniej więcej w takim przedziale. Tu jest trzydzieści jeden dwa, już widać, już troszkę czarniejszy, ale też jeszcze matowy. Jest na pewno czarny, ale jest matowy, o. Tak więc to też, e, mówię, taka tutaj, oczywiście to mówię, to są czyste. I ostatnie jakby tutaj z dolnych to mamy czysty bobrek, tak, czyli skarbek, czysty bobrek. Tak więc e, też węgiel, który sam się da radę bez najmniejszego problemu spalić, to już jak widzicie jest błyszczące, błyszczące kawałki, tak więc to też warto mieć na uwadze, e, właśnie, że on już jest, jest błyszczący, zresztą myślę, że widać, o, widać. Tak więc e, to na pewno mówię, jeszcze go idzie spalić czystego. U góry mm, jeszcze ten czy ten węgiel idzie spalić czysty, znaczy bobrek to już jest klasa trzydzieści dwa jeden, tak więc to już jest klasa trzydzieści dwa, czyli już bardziej podchodzący właśnie pod węgiel gazowo-płomienny, tak zwany w tabelce. Tutaj mamy, zaczynając, tu jest Wesoła, jest i Staszic. Wesoła to już jest typ węgla też trzydzieści dwa jeden, trzydzieści dwa i dwa w zasadzie.
O, to już jest zupełnie inna charakterystyka i praktycznie jak trafimy dobrze, to czystą wesołą spalimy bez najmniejszego problemu, będzie fajnie. Zależy jak trafimy. Tak więc to też zależy właśnie szczególnie od spiekalności wesołej, ale to już jest bardzo wysokokaloryczny węgiel. E, jak, przy, przy, jak jest suchy, no to już powyżej trzydziestu megajouli osiąga wartość opałową. To samo jest ze staszicem, tylko ze staszicem, nie ukrywam, jest większy problem, ponieważ samego spalić no raczej, raczej już jest bardzo, bardzo ciężko, na co byśmy nie trafili. Tak więc tu mamy czystego staszica, też już bardzo błyszczący węgiel, tak więc mniej więcej tu mówię, udało mi się zgromadzić kilka rodzajów. Dalej mamy e, marcel. Powiem tak, to już jest typowy węgiel trzydzieści trzy w zasadzie, podchodzący pod trzydzieści cztery, zależy, ale trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, zresztą widać bardzo błyszczące kawałki, bardzo smolny już węgiel, taki raczej e, jako samego, żeby go spalać, to jedynie w kotle tradycyjnym, w kotle klasycznym, że tak określę. E, co mamy dalej? Dalej e, tu mamy, jak pamiętam, sośnicę. Sośnica też już bardzo tłusty, że tak określę, węgiel. Też wszystko w klasie trzydzieści trzy. Mm, bardzo tłusty, już zresztą pokażę Wam. Bardzo błyszczące kawałki. O, oczywiście, e, jak macie ochotę, ja spróbuję te węgle spalić, czyste sorty w kotle. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu już raczej mam grubsze, no zresztą widać troszkę grubszy kawałek, ale u mnie w kotle to zje. No i na samym końcu mamy oczywiście antracyt, ale to już jest typ węgla poza tak naprawdę jakąkolwiek klasą, to jest czterdzieści dwa i czystego raczej praktycznie nie da się spalić. Chyb-, czy tak, przede wszystkim ten węgiel nie pracuje w podtrzymaniu. Nie pracuje w podtrzymaniu, on praktycznie będzie wygasał od razu. Tak więc no, na to, na to warto zwrócić uwagę, że sam antracyt raczej nie. Jeśli dodamy do niego coś, na przykład właśnie z tych typów tu na dole, już będzie fajnie, już będzie fajnie, już się będzie go dało spalić. Zresztą nawet tak dodamy tu, bo co też warto zwrócić uwagę, antracyt ma spiekalność, czyli liczbę rogi e, sięgającą do pięciu, nie więcej. Tak więc to też warto mieć na uwadze, że jest to niespiekający węgiel. Ten właśnie jak e, sośnica, jak marcel, jak staszic, czy jak wesoła, tu już są węgle, które mają zazwyczaj spiekalność wyższą, e, na przykład marcel, sośnica, staszic to już jest powyżej czterdziestu, zależy tak naprawdę jak się trafi. E, czysta wesoła jest to spiekalność różna. Zależy jak się trafi, od takiej piętnastu, od trzynastu chyba nawet słyszałem, do też e, obecnie tutaj rozmawiałem z jednym producentem pięćdziesięciu sześciu.
Tak więc wesołą. Może być wesoło. Raz trafimy, może się czysta palić bardzo fajnie, ale raz trafimy, która się już nie będzie palić prawie wcale. I ja na takową trafiłem, macie gdzieś film, co się po prostu działo, jeśli mamy za dużą spiekalność, zaznaczę indeks rogi, a nie spiekalność żużlową, czyli temperaturę topnienia popiołu. Tak więc to taki, mówię, krótki materiał. Jeszcze tutaj mm, mamy bobrka, no ale tu mamy spiekalność na poziomie siedemnaście dwadzieścia dwa, czyli e, już kopalnia go nazywa jako ekogroszek, bo się e, mieści w tym przedziale, czyli skarbek, powiedzmy. Tylko skarbek z bobrka, nie z piekar, bo jeszcze mamy piekary, ale tam jest niższa e, kaloryczność, e, bo tu bobrka mamy w granicach nawet dwudziestu dziewięciu w tej postaci, tak więc też bardzo wysoko. E, tak więc słuchajcie, bobrek, e, no co jeszcze tak słowem, e, zależy też jak trafimy. Zeszły cały rok był dramat i praktycznie się było bardzo kiepski węgiel. W tym roku podobno już jest lepiej, ale to mówię, tak jest na taka dodatkowa ciekawostka. Tak zaczynając, mówię, od trzydzieści jeden jeden typ węgla do czterdzieści dwa. Wiadomo, tu jeszcze mogły być dość chwałowice i wiele innych węgli, które są w Polsce wydobywane, aczkolwiek to są węgle takie podstawowe, które są używane nie jako mieszanka, tylko jako czyste e, sorty. Tak więc słuchajcie, na dziś myślę, że tyle, nie będziemy tutaj więcej się za bardzo rozwodzić. E, I co? E, oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, pamiętajcie, warto zasubskrybować. E, dajcie kciuka w górę, jeśli się podobało. Zajrzyjcie oczywiście na moją stronę c o k m a r kropka p l. No i na dzisiaj tyle. Jak macie ochotę na więcej jakichś takich ciekawostek, materiałów, to jest krótko opisane, bo mamy jeszcze, wiadomo, typów węgla bardzo dużo, ale ja tak chciałem się skupić na tym, co jest używane w Polsce. Słuchajcie, na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, cześć!